Tam od dołu grzechoteczka, nasadka taka, żeby tą e, od dołu śrubę jedną poluzować. Najlepiej jak go rozgrzać trochę, to te e, śruby naprawdę lekko idą wtedy. No, zobaczcie, jak to jest mało miejsca. Brakuje dosłownie półtorej centymetra, e, żeby, żeby ją wyciągnąć, tak? Jedna jest od dołu. Dlatego to jest tak właśnie, e, niektórzy jeszcze odkręcają tutaj e, poduszkę, to żeby ten silnik do góry podnieść. No tak trochę to zrobili kiepsko. Dalej. Czyli co? Przewód wodny jeden odkręcacie, masę jedną odkręcacie, wtyczkę i pięć śrubek na klucz dwanaście. Zmiana ręki. <laughs> Zmiana ręki. No, teraz będzie jeszcze lepiej, no. Dobra, mamy ją. Mamy ją, proszę bardzo. Czyli można teraz tutaj tak, tutaj tą, co idzie przez obudowę od rozrządu. O. Dobrze nasadzić, płach i poszła. Dobra, muszę ją wyciągnąć, zmienić ją na trochę krótszą. I taką. O, i paluchami idzie. Trochę rozgrzane to też to, to, trochę inaczej, nie? Dalej.
Mały herbatkę robi, kurwa. <laughs> Kurwa, w mikrofali, człowieku. Opa. Dobra, zostały nam jeszcze tutaj e, dewie. Ale to już. Ale mi walnęła ta grzechotka, słuchajcie, odkręcałem tam jarzmo od, od tego w tym Caddy, ale mi strzeliło, grzechotka normalnie. Czuję po całym ręku. Opa. I ostatnia na samej górze. Opa. Już nam płyn ucieka. I wiecie, i ona teraz nie wyjdzie, bo po prostu no nie ma miejsca. Jest tak ta hybryda przesunięta w tą stronę cała, że nie ma miejsca, zobaczcie. Gdzie? Ach, brakuje dosłownie półtorej centymetra. I do tego jest potrzebny Maciek, żeby po prostu ją wyciągnął. Ja naciągnę tutaj brechą, a Maciek wyciągnie. No sam nie dam rady, Maciek. No znaczy, no dałbym radę, no. I tak.
Czek, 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 czek.
Maciek się łapie.
Muszę nic zrobić.
Teraz tak. Tutaj wkładacie sobie, zobaczcie, na ten, na, e, między... Czekajcie, tak, żeby to nie... I odpychamy. Opa!
Dobra, puść.
Widzicie? Kurwa, jakie to jest proste? Jaki patent? Zobaczcie. Jaki patent? No malutko brakuje, delikatnie pchnąć. No co macie? No nic, no wymieniamy. Wymieniamy. Później się sprawdzi resztę. Czekaj, to od razu wrzucisz e, e, następna.
Weź go na ten, wiesz, dźwignij do góry, wyjeb tą osłonę, zobacz, kurwa, to później.
Tak.
Skąd ten płyn, kurwa, jemu spierdala? Chyba że przy Z G R.
Może być, może być, że przez E G R.
Bo tam patrzyłem, on jakby, wiesz, wilgotny był, nie? Pod spodem.
I ta, taka sama procedura. Do tego mówię, potrzebny jest ktoś, żeby...
Cze, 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 spokojnie. Kurwa, spokojnie.
<laughs> Maciek.
Spokojnie, kurwa, ja wiem, że to na ten... Autodata mówi sześć godzin.
Autodata mówi sześć godzin dokładnie, ale my przy użyciu takich narzędzi.
Siły i godności osobistej. Nie. Nie musisz jakoś. Teoretycznie możesz puścić.
No i gra gitara. Widzicie? Gra? No i dobra, Maciek.
Siedź.
No, dziękujemy bardzo. Wystąpili, udział wzięli. Proste? Proste? Zobaczcie, parę minut i, i po robocie.
Chyba sześć godzin, tak mi się wydaje.
Tak, tak, sześć godzin. Autodata lub Toyota przeznaczona to sześć godzin roboczych.
Tak, w sumie się schodzi pewnie tak z dwie, dwie i pół, bo kurwa godzinę trzeba go odpowietrzyć.
Opa. I skręcamy. Proste? No kurde, widzicie jaki patent? Polak zawsze coś wykombinuje, żeby tego czasu uciąć. No nic się nie stanie, uwierzcie mi, my robiliśmy to już tyle razy, że to jest masakra. W Priusach czwartej generacji jest dosłownie dokładnie tak samo. Że nie, ma, nie musicie się bać, że coś tam się wam zegnie, coś tam wam tam kurwa się zepsuje. Skręcamy teraz. Odpalamy, odpowietrzamy układ cały, sprawdzamy, czy nie ma jeszcze gdzieś wycieków przez to, że po prostu go siedził na takiej pompie tyle czasu. On był tutaj chyba dwa tygodnie temu na to. No ale nie mieliśmy czasu, on nie miał czasu, my coś tam nie mieliśmy czasu, wiecie. I tyle. Ja kiedyś, kiedyś ktoś mnie się pytał właśnie, kurde Gabriel, żebym pokazał. I pokazałem właśnie, to było chyba pół roku temu czy coś. Czwarta. W dwa litry to całkiem jest tego miejsca, kurwa, tam można tańcować z tą pompą. <laughs> dwa i pół hybryda, dwa litry hybryda, jeden pięć. Ta pompa jest w ogóle inna. Wszystkie załapujemy, a później dokręcamy po kolei, tak?
Same!
Gabby भाई क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो means what are you doing? Gabby bhai mean Gabby bro. Gabby bro, what are you doing?
Me?
Yeah, Gabby bhai क्या कर रहे हो? Water pump changing?
Yeah.
Yeah, this one is easy as well. Like here.
It's not that easy. Like,
No way. So, how many bolts? Five? Same?
same five.
Fucking the last two, yeah, <laughs> they are the shit ones. Underneath.
No,
This is
one second, one second. Na wszystko jest, kurczę, sposób.
We get the disc for the uh, caddy?
They no come yet.
No.
Ach. Co nam się nie chce tam wkręcić chujoza. Powoli, powoli się nie pali, słuchajcie, zobaczcie, ile możecie zaoszczędzić kapuchy, jeżeli zrobicie to w taki sposób. Ile kapuchy możecie za, za... <laughs> zaoszczędzić, panowie. Sobie policzyć sześć godzin, kurde, <laughs> roboczych. Ile kapuchy możecie sobie zaoszczędzić. Czekajcie, spróbujemy tym sobie trochę to e, pomóc. trzynaście, nie, tam jest dwanaście. Czy ja ją tam wsunę? Czekajcie, spróbujemy tak trochę to... Dobra. No niech mi ktoś powie, nie powie tutaj, że to nie jest kurwa prosto skonstruowane, ludzie. Czekajcie. Jeszcze mam jak najdalej, trochę jeszcze tego gwintu tam zostało. Chciałbym ją wkręcić paluchami jak najdalej, żeby nie kombinować tutaj.
Czekajcie, spróbujemy tą jeszcze taką. Można sobie zrobić tak. Dlatego można założyć to. Tak. I spróbować ją dokręcić taką. Czy ja dojdę do niej? Próbuję innych te technik, wiecie, no kurwa, może, może coś jeszcze da radę yy, podszkolić. Może i nie. Gdzie jest ta długa? O, jeszcze mu ktoś kichnął na górze. Może nie kombinuj, Gabriel. Za bardzo. O, no nie trzeba kombinować. Niech to zejdzie, kurwa, godzinę czasu, czy półtorej, no kurwa, wam. O. Mówię, na tych filmach zawsze chcę zrobić to jeszcze lepiej, jeszcze bardziej, kurwa, pokombinować. Nie zawsze to idzie zgodnie z planem wtedy. No i gra gitara. Raz. Następna. Czekajcie, zmienimy nasadkę. Dwa. Trzy. I tutaj strona rozrządu. Nie wiem, jak to będzie widać. Czekaj.
Ok. I tutaj mam na dole. Opa. Wtyczka, ciach. Dobra, mogę sobie założyć rękawiczki teraz. Także mam nadzieję, że się przyda taki odcinek. Wtyczka jest. Tutaj ten filtr, e, e, ten boks od tego filtra. Tu na boczek. Opa. Kabelek na miejsce. Ciach. Tutaj pach. Gumowa rurka. Rurka. No przewód gumowy. No. Chuj tam, jak zwał, tak zwał. Jest to gumowe. <laughs> Wygląda jak przewód, tak? Opa. Cyk. E, tutaj mamy te dwie śrubeczki. E, mamy tutaj przedłużeczki. I mamy tutaj dziesiąteczkę. Także prosto? Kurczę, oczywiście, że prosto. Ja mówię wam, zobaczcie, kurwa, ile wy pieniędzy możecie za, e, zaoszczędzić przez takie coś. Zrobić sobie to samemu, tak? Pompę wody. Tylko uważać. Po prostu no, trzeba uważać na te rzeczy, któreś tam, wiecie, żeby to nie połamać, żeby to coś tam wam się nie stało z tym. No to jak wiemy, plastiki. I dobrze właśnie rozgrzać ten samochód, nie? Przed takim e, operacją trochę. Trochę tam. Żeby te przewody były luźno, żeby te śruby się fajnie odkręcało. Pach. Pach. Opaseczka. E, bring me the coolant. O. Kurwa, kombinuję. Łamańca ściągnąć, nie, kurwa, kombinuję, kurwa, gamoń. Teraz ten boks, ciach, wsuwa się tak o, na boczek. Opa. I do tego mamy dwie takie oto śrubki.
Can top up? Oh, thank you very much. Thank you very much. Ciach. No nie, no only you can do something like this. Only you. No, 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 don't close. Don't close, don't close. Okay, thank you very much.
Lovely.
Uh, love you too, and uh, back to your work.
I need that, so can you move, please?
What do you need?
The machine.
For what?
For the thingy?
No, use this. Use...
No, clean the bolts as well, innit?
Only you can.
What?
Dobra, to to mamy.
How do you clean the bolts with this? Uh, go on.
Pray.
You're gonna pray and the bolts are clean, yeah? I'll do that as well, no problem.
Jest. Dobra, to mamy, to mamy. Opuszczamy samochód na dół. Komputer diagnostyczny jest, e, także włączamy go na e, service mode, żeby silnik się grzał. Z pół godziny niech sobie chodzi na spokojnie, odpowietrzyć wszystko i po temacie. Odsunę te łapy. Na pewno się przyda wam taki odcinek, słuchajcie. Jeżeli ktoś to robi inaczej, to już zapraszam tutaj do e, jakiegoś podzielenia się, e, jak on się nazywa, e, komentarz. Jak wy to robicie, może jeszcze lepiej, może jeszcze szybciej. Jak wiemy, czas jest najważniejszy, tak? Dobra, zostawiamy go tak. Zaciągamy ręczny.
Put the cooler back, yeah?
No, wait. Czekajcie, jeszcze raz. Włączamy zapłon. Teraz tak. Gaz. Hamulec, neutral. Jest. Pach i będzie nam chodzić się odpowietrzyć. Machine. Ok. Zakręcamy. Niech się nam, nam maszynka grzeje. I niech się nam maszynka grzeje, słuchajcie. A jeszcze muszę podnieść i sprawdzić, czy tam czasem chłodnica jakaś nie leci, czy coś. Czy cokolwiek. Opa. Ciach.
Klimatyzację warto wyłączyć, żeby nie chłodziło nam e, w ogóle system chłodzenia e, wyłączyć. Lampki się palą, ale to przez to, że jest włączony service mode. Także mam nadzieję, że się podobał odcinek. E, zapraszam, zapraszam do komentarza, dania kciuka do góry, jak się podobało. Jak się nie podobało, to też. <laughs> Pozdrawiam, Gabriel Auto Clinic. Znaczy no teraz.